Dzień dobry, ja nazywam się Cezary Odrzyguś i dziś w roli eksperta z Discover Your Mind. Wyobraź sobie, że stoisz przed ogromnym rozdrożem. Z jednej strony kierunkowskaz na Politechnikę, a z drugiej kuszą laboratoria biologii molekularnej, a w tle jeszcze miga neon, startup, startup. Brzmi ekscytująco i odrobinę przytłaczająco. Właśnie dlatego powstała Strefa Przyszłych Studentów. Projekt, który zmienia to rozdroże w porządnie oznakowaną autostradę, prowadzącą prosto do Twojej przyszłości. Naszą misją jest pokazanie, że nauka to nie zbiory wzorów z podręczników, lecz prawdziwe narzędzie do zmieniania świata i własnego życia. A wybór kierunku studiów nie musi przypominać grę w ciemno. Pierwszym pasem tej autostrady jest semestr zerowy, dwanaście dwugodzinnych spotkań, podczas których szkolne definicje spotykają się z akademicką rzeczywistością. W bloku nauk o życiu obserwujemy D N A, które świeci pod lampą U V. W sekcji matematyczno-fizycznej wystrzeliwujemy prosty model satelity, żeby zobaczyć, gdzie teoria grawitacji styka się z kosmiczną inżynierią. A w dziale informatyka i inżynieria piszemy pierwszy skrypt dla sztucznej inteligencji, który potrafi odróżnić kota od no, złotego, czyli retrievera, czyli golden retrievera. Wszystko odbywa się hybrydowo. Możesz wpaść do auli albo podłączyć się z domu, a na koniec każdej sesji masz szansę wypalić najbardziej zwariowane pytanie do prowadzącego. Drugi pas to Ścieżki Przyszłości. Pięć webinarów, piętnaścioro absolwentów i trzy bardzo różne destynacje. Kariera naukowca, życie specjalisty w korporacji oraz własny biznes napędzany pasją i technologią. Siedzimy przed kamerami bez PowerPointów, za to z otwartymi kalendarzami, arkuszami wynagrodzeń i opowieściami o pierwszych błędach. Chcesz wiedzieć, jak wygląda dzień doktoranta na Islandii albo ile naprawdę zarabia początkujący data scientist? Zadaj pytanie na czacie, a dostaniesz odpowiedź. Bliższe spotkanie trzeciego stopnia to w zasadzie dzień naukowca w Twojej szkole. Jeśli mieszkasz daleko od, powiedzmy, dużego kampusu, nie martw się, przyjedziemy do Ciebie ze sprzętem. W salach gimnastycznych czy w Waszych laboratoriach ustawimy mobilne laboratoria chemiczne, gdzie wykonamy i pokażemy Wam kolorowe reakcje, a na stolikach rozłożymy mini roboty i czujniki, które można zaprogramować w zasadzie w kilka minut. Na deser konkurs, damy Ci szansę wykazać się pomysłowością, którą oczywiście nagrodzimy. Pas czwarty to warsztaty A I dla Ciebie. Trzy wieczory po dwie godziny i zero programistycznego żargonu. Na pierwszym spotkaniu tworzymy memy z czatem G P T i rozbrajamy dylematy etyczne sztucznej, sztucznej inteligencji. Potem uczymy się lekko algorytmów, a na trzecim pokazujemy, jak zbudować swój pierwszy model uczenia maszynowego w środowisku online. Wszystkie ćwiczenia trafiają do Ciebie Więc będziesz miał szansę też poczytać naszego interaktywnego e-booka. Dodatkowo dorzucamy oczywiście pakiet multimediów, gdzie będziecie mogli na bieżąco śledzić, co dzieje się w naszym projekcie. Damy infografiki, artykuły popularno-naukowe, przewodniki w formacie P D F, no i takie nagrania, jak chociażby to. Jeśli dołączysz już dziś, przede wszystkim spotkasz się z pewnością, z pewnością, która pomoże Ci wybrać odpowiednią dla Ciebie ścieżkę w zakresie nauk STEM. Po drugie, poznasz też inne osoby, prowadzących, absolwentów, którzy pamiętają jeszcze, powiedzmy, smak matury. Bo pamiętajmy, to wcale nas nie ogranicza, że będziemy reprezentować różne doświadczenia i być na różnych etapach kariery. Liczy się to, żebyśmy weszli w dialog. No poza tym pokażemy Wam też opcję na to, aby wzbogacić swoje C V. Damy Wam możliwość po-, poprawienia swoich jakby umiejętności, ale też i rozdamy odpowiednie certyfikaty. Żeby się zarejestrować, będzie wystarczało niewiele kliknięć, wejście na discover your mind kropka p l, znalezienie odpowiedniej zakładki Strefa Przyszłego Studenta. No i odkrywaj, odkrywaj to, co dla Ciebie przygotowaliśmy. Miejsca na niektóre działania są limitowane, więc zdecydowanie nie zwlekaj. Zatem zapraszam i przyjdź na nasz pierwszy semestr zerowy, sprawdź, jak działa A I, próbuj, próbuj i działaj. Zapraszamy Cię do strefy przyszłych studentów. Naprawdę warto.